Cześć widzowie, ja jestem Elf T V. Gramy sobie w Minecrafta, a to jest druga część podróży po Netherze. Znaleźliśmy tam biom. Biom, jak on się nazywał? Spaczony las chyba, czy coś takiego. I tam właśnie wracamy tam. O, jest. Bo wróciliśmy się do bazy po złoto, żeby coś z tymi pigmenami pohandlować. One mogą ciekawe rzeczy dawać. Enderperły. Chociaż jest też duża szansa podobno na słabe rzeczy. I patrzcie, nie atakują mnie, bo mam złote nogawice. Więc to jednak był dobry, dobry ruch, że je wziąłem. O, patrzcie. No i co mi dasz? Co mi dasz? O! Płaczący obsydian. Serio, to jest trochę słabo. Tutaj, no nie. Czernit. Nie, jakie śmieci. Jakie śmieci. O, skóra akurat się przyda. Ile tego jest? Trzy. No to w sumie za jedno żelazo mogę mieć cztery. Gast. Wiem, że można odbijać ich kule. Co to jest? Miód. No nie jest to nic specjalnego. Możemy potem tego gasta. Czekaj, czekaj, czekaj. Masz tutaj jeszcze trochę. Będzie sobie mógł stworzyć zbroję. No, o, trochę skóry akurat się przyda. Ale ja bym na enderperły tutaj. A, myślałem, że... No nie. Widmowa strzała. No i... No nie. To wszystko za złoto. No ale zaczekajcie. Tam był... I co? Nie ma innych tutaj piglinów. Nie ma. No to mógłbym pokonać tego. Ej, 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 ej. O, dobra. Co z niego wypadło? To złoto? Nie. Dobra.
Tam jest kolejny. Gdzie jest ten gaz? Bo moglibyśmy go pokonać, odbijając jego kulę. No dobrze, ja wejdę w ten spaczony las. Nazwa jest niezbyt zachęcająca. W sumie biom też. O, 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 o. Możemy tutaj wziąć te złoto, tylko nie wiem, czy on tego nie zobaczy, bo oni twierdzą, że to jest ich złoto. I mogę wtedy zaatakować, ale nie. Za daleko jest. Co on się tak denerwuje? A, bo z takimi innymi świniakami walczą, z oglinami chyba. Czy jakoś tak. Dobrze, co tutaj jest jeszcze ciekawego? O! No ale to... Musimy też, właściwie no nie musimy, ale planuję też wykopać trochę nederytu, ale no to chyba jak znajdę diamentowy kilof. No bo jednak do tego potrzeba diamentowego kilofa, aby go wykopać. Tylko też T N T e, trzeba, żeby to wykopać. No niby nie trzeba, ale najlepiej mieć. Można kopać bez T N T, ale to jest mało efektowne, efektywne. Dobra. Tutaj mamy ile złota. Nie dziwię się, że te pigliny się denerwują, kiedy ktoś to wykopuje. Patrzcie! Ten las z endermanami. Chociaż no, to jest też średnio. O, jest. Kolejne złoto. Nawet się chyba uda wrócić do domu. Bez ani jednego zginięcia. Dobrze, ja już... Chociaż mógłbym wykopać trochę tego drewna. Ale to może w sumie kiedy indziej. W sumie nie wiem, czy... Czy ono mi jest aż tak potrzebne. O! Wyzwanie ukończone. Elf T V ukończył. Patrzcie, ile expa dostałem. No. No, no, no.
Te wyzwa... Oj, Enderman. Chyba polega na, na odwiedzeniu wszystkich, wszystkich biomów w netherze. No, jednak trochę się przydaje exp. Tylko wiecie, jeżeli zginę, to i tak to wszystko stracę, więc można by było wracać do domku, ale jeszcze nie. Chociaż w sumie nie mam tutaj jakoś... Może też wiecie, się nie oddalajmy aż tak. Co będzie tutaj? Sprawdzimy. Domek jest gdzieś tam. Właściwie nie domek, tylko portal, o tak. Wiecie, bez portalu to nie wrócimy. No tutaj też jest ten spaczony biom. O! Co gliny. Czy on mnie zauważył? Nie. No dobrze, to już można... Wykopię może trochę tego drewna. A w sumie miałem oświetlać, ale tutaj akurat jest dosyć jasno. O, sprawdź księgę receptur. Dobra. Jaki dźwięk z tego jest? A to jest, zobaczcie, te blok nederytowych brodawek. No dobra. O nie, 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 nie. Patrzcie, a takie małe to chyba nie atakują. Chyba nie. No chciał mnie zaatakować. O, patrzcie, chce mnie atakować. Czy nie? Nie, nie chce. Tak sobie po prostu biega. Możemy już powoli wracać do domu. O, jasno, pył się przyda. Dobra. Są te endermany. Czekajcie.
Te małe tak biegają. Patrzcie, coś ode mnie chce. W sumie mógłbym mu dać trochę tego złota, ale nie. To on tylko zmarnuje. Gast. Gast. Możemy go pokonać, odbijając jego kulę. Oj, to nie jest takie proste. O! Jeszcze trafić. Nie! No chodź tutaj. Jaki potwór, no. On mnie próbuje zniszczyć. Szkoda, że lata tak, to bym go... O! No. O nie. Patrzcie, on ciągle zmienia swoje położenie. W nogi. O! Że no co z tego, że ja je odbijam? Jeszcze mnie trafiło. O! Tutaj mnie nie znajdzie. Szkoda, że nie mam łuku. No nie, nie mam. Mikstura odporności na ogień. To jednak te pigliny dają pożyteczne rzeczy. No, patrzcie, tutaj jest ten gast. Jaki? Atakujemy go. A, poleciał sobie. Jednak te pigliny dają jednak rzeczy takie pożyteczne. Jak spotkamy jakiegoś, to jednak możemy mu dawać te złoto. Niż marnować na piglina. Co? Są tu jakieś... Tu jest szkielet, ale z nim to raczej nie będziemy chcieli rozmawiać. Dobra, ja już wracam do domku. I nawet się wyprawa nasza udała. Czy mam... Zabiorę jeszcze o... To. To się tam do Withera przydaje, ale raczej nie będziemy z nim walczyć. Żeby stworzyć tam jeszcze trzy czaszki mrocznego szkieleta. Są potrzebne, więc no... To raczej nie jest. No nie, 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 nie. Wracamy, widzowie. Tymi szkieletami to się nie będę przejmował. Cieknę im.
Dobra. A nawet nie znam tych terenów. O, byłem tu. A, tam już jest domek. Właściwie nie domek, a baza. I teraz mi szkielet pokonał. A! Nogi! Nie! Widzowie! No nie, naprawdę. Jak zwykle już, jak miałem otwierać drzwi. Serio, ale możemy, widzowie, tam wrócić. Możemy tam wrócić. No, musimy nawet. Ja już to zrobię poza odcinkiem. Pa, pa.